Hej, jestem Tomek, dzisiaj sobie gramy w G T A, pierwszy raz, fabuła, fabularny tryb. E, dzisiaj sobie będziemy grać e, Michaelem, e, bo już mi się spodobał jego auto. I no nie wiem, czy to rob- nie wiem, pogadamy sobie, pojeździmy trochę, bo ja tak po prostu po prostu chcę się przygotować, pierwszy taki odcineczek. Nie wiem, może sobie zrobię jakiś w nocy, teraz będę się robić noc, to ym, będę robić też poradniki, ty właśnie w G T A pięć. I tak, co mogę powiedzieć y, jeszcze, y, zrobimy jakiś wyścig, zrobię sobie tutaj jeden, no nie wiem. Będę też mówił ile, ile tam łapek, ile kolejny odcinek. Ale to tak średnio będę mówił, bo to tak sobie po prostu będę sobie robił, żeby inni może będą oglądać, nie wiem. A tak to sobie pięknie jeżdżę. Teraz sobie jadę, idę kupić sobie bluzki do niego, bo trochę niedawno grałem. I tak po prostu nie, nie patrzę, po prostu mam dużo siana i nie wiem tyle, skąd mam tyle, ale po prostu mam. Bo ja to lubię zawsze kupować, bo to są fajne rzeczy właśnie. Tak, pierwszy tutaj co sobie tam fajną bluzę kupimy, czerwoną. Nie, nie, mów, że on ma tylko te bluzy, ale ja tą chcę bardzo. Nie no. Koszula, ja chcę tą bluzę. No ale co jest słabo. No okej. O, to weźmy sobie jakąś koszulkę. Taką okej. Tam jest taką, taką paski. Fajnie jakbym ją miał, nie mam. Ale średnio. To są czapki, dlaczego one mi nie chcą dawać? Dobra. Nie, nie mogę. Tu nic. O, dobra, tutaj coś jest. A, buty. Wezmę jakieś spoko buty, takie, nie wiem. Dobra. Ja mam la, ja mam klapki właśnie. Trzeba to zmienić. Mm. Jakie... Dobra, mam, ja mam wyboru, bierzemy to. Tak, koszulę. Ojej, no nie ma tu takiego fajnego wyboru. Dobra, bierzemy to. Tak, teraz weźmy sobie jakieś spoko. Ym, no, te spodenki. No powiedzmy wakacyjne jakieś. Mm. Bo dużo wybór jest, ale no, takie średnie mi podobają się, no to bierzemy ten. No tak spoko był, tak powiedzmy, tak sobie powiem. A to garniturem jestem czy co? Bo ja już nie rozumiem. To nie, ja się obrabuję tą dziewczynę, ale to sobie chodźmy. O, o, o. Tam co to jest?
Where is
E, nie wiem.
Dobra, nie wiem. Okej. Tak, tutaj są jakieś... O, o, o. A serio tu nie ma e, nic. Tylko po jednym to wszystko jest. Serio? Na niego no nie dziwię się, no. Na niego coś powinno być takiego okej. To weźmy sobie bluzę od niego po prostu. Nie ma? O ja lipa. Koszulka. No nie ma tu jakiś taki fajny duży wybór, no ale trudno. Jeszcze ją obrabuję. Ja najlepsze jest w tym, że ma prawie nieskończoność tych. No widzicie, o kurde. Ale kozak. Teraz tak, idziemy po prostu. Headshot. Dobrze. Okej, dobra. Muszę się po prostu od, odpracować. Okej, jeden. Okej. Szybko, bo zaraz już tutaj przyjadą, kurde, szybko, szybko. Szybko, szybko. Oni jadą, już jestem. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Musimy zgubić i szybko jedziemy do... Mm, tak. Do kogo tu pojechać? Weźmy z... Tu, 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 tu. Zgubmy ich i tam pojedźmy, bo tak to... No i przy okazji się jeszcze naprawimy se. Ja to nie puszczam, bo to bardziej mi przeszkadza niż to. Kurde, ale on tu mnie ciągnął, kurde, za dupę. Dawaj, szybciej. Szybko, kurde, no nie. Wszędzie, nie ja mam dwie gwiazdki, tylko jedną osobę zabiję i uprawiam jakieś tysiąc dolków, no bez przesady, no halo. Dobra, dawaj, dawaj. A ja nie wiem, czy mówiłem subskrypcję i, ła i łapkę w górę, nie? Chciałem już, nie wiem, czy to powiedziałam, ale to jeszcze raz mówię. Dobra, zgubiłem ich, to jest bardzo plus i teraz tam tutaj sobie wjeżdżamy. Dobra, ulepszymy sobie po prostu. Poka- nie wiem, to już wie jaką ma chatę, właśnie Ma Michael. Może, mogę sobie tu wziąć y, właśnie Franklina i Trevora, nie, znaczy tego nie mogę właśnie Trevora. Nie wiem dlaczego. Okej, dobra. Nie zgubiłem ich, o kurde, zapomniałem. Ale ja już zaraz się zgubię coś takiego. I se chyba, y, ja już dawno przed już sobie kupiłem filmem y, ten, jak to się nazywa, ojej, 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 garaż do samochodów. To może będziemy sobie kupywać samochód za milion, tam widziałam, tylko że pozbieram milion, bo no tak jakoś, no.
Nie chcę wy... zmarnować pieniędzy, bo na jakieś kurde bzdety. Ej, myślę, myślę, że bez koła nie wyje- wyjeżdża, okej. I jeszcze pojedziemy teraz do, Frank- do Michaela domu. Tak. Gdzie on jest? No bo ja grałem sobie wcześniej Franklinem i ja nie mogę się przyzwyczaić właśnie do Michaela. I dzisiaj będziemy tylko sobie grać na razie Michaelem, potem Franklinem i no. O, o nie, o nie, ale dobra. Nic się nie stanie. Dobra, jedziemy sobie szybko, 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 szybko. Mm. No, on ma mega dużą chatę, nie? Ja on chyba jakieś ponad milion musiał zarobić. Okej, dobra, wjeżdżamy sobie do chaty. I sobie parkujemy tutaj. Weźmy sobie bez broni. I tak, chodźmy sobie tutaj do basenu tam. Z laczkami, a jak? I o tym pięknym zakończeniem skończymy teraz film. I do zobaczenia za w kolejnym filmie. Yy, pa!